Siemano, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie cały zestaw Hot Wheels Premium Car Culture Fast Wagons. Oczywiście wszystkie te modele zamienimy sobie na luzaki, zobaczymy, jak wyglądają z bliska. No i co najlepsze, na dzisiejszy odcinek przygotowałem również model Chase właśnie z tego setu. Także zaraz będziemy otwierać wszystkie te modele i zobaczcie, w tym secie mamy czerwonego Mercedesa E trzydzieści sześć A M G, a w jednym z poprzednich odcinków otwieraliśmy ten sam model, tylko w białym lakierze, on pochodził z setu Boulevard. No i dzisiaj będziemy mieli okazję porównać sobie te dwa kolory, ale zaczniemy od tego Audi. A jest to Audi R S sześć Avant. No i moi drodzy, nie jest to takie zwykłe R S sześć, bo jest to wersja G T. Takiego auta, ale w skali jeden do jeden, wyprodukowano zaledwie sześćset sześćdziesiąt egzemplarzy, także trzeba przyznać, że jest to naprawdę rzadka wersja. Z tego, co wyczytałem na szybko w necie, cechuje się ona podniesioną mocą, ta Audica ma aż sześćset sześćdziesiąt koni. Audica posiada zmieniony zawias, pewnie jeszcze kilka innych rzeczy, no i ma mega charakterystyczne oklejenie. Ale żeby je zobaczyć, musimy sobie otworzyć ten model. No i sami zobaczcie, moim zdaniem ten model prezentuje się naprawdę fantastycznie. Chyba jest to najlepsze auto w całym secie. Ogólnie jeszcze bardzo podoba mi się Mercedes, ale ze względu na to, że Mercedes miał już kilka innych kolorystyk, kilka, no w sumie to dwie, wiecie, o co chodzi, no to Audi jednak tutaj, kurczę, kradnie to pierwsze miejsce i podoba mi się zdecydowanie najbardziej. Sami zobaczcie na te detale. Mamy w tym modelu tak naprawdę wszystko. Malowanie na aucie zrealizowane jest genialnie, mamy lusterka, na przedniej szybie nawet mamy wycieraczki, zobaczcie, tutaj z tyłu jest jeszcze antenka od radia na dachu, na tylnej szybie również jest wycieraczka. Jeśli chodzi o tył modelu, naprawdę sporo tutaj tampon druków, mamy światła, mamy logo Audi, logo R S sześć, nawet jest rejestracja, mimo tego, że ten model skręcony, znaczy znitowany jest tylko właśnie na jeden nit, nit mamy tylko i wyłącznie tutaj z przodu, z tyłu nita nie ma, przez co podwozie wygląda naprawdę nieźle, no ale przez to mamy to, czego ja trochę nie lubię w tych modelach, czyli właśnie ten czarny tutaj klipsik. Mattel bardzo często zostawia go po prostu tak zwykłego, ale w tym modelu dorobili rejestrację, przez co wygląda to moim zdaniem jak najbardziej ok. Rzućmy okiem sobie jeszcze na przód tego modelu, tutaj również mamy rejestrację, logo Audi, światła, ten czarny grill z czerwonymi tutaj elementami wygląda po prostu kozacko. No model jest po prostu świetny, koniecznie napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. Model oczywiście leci na matę, zaraz weźmiemy kolejny, ale chciałem wam powiedzieć, że dzisiejszy odcinek otwiera daily na moim kanale. Dokładnie tak, startujemy z daily, filmy na moim kanale będą codziennie o czternastej przez cały grudzień. No i widzowie, jeśli macie pomysł na jakiś fajny filmik, którego jeszcze nie było na moim kanale, no to śmiało takie pomysły piszcie w komentarzach. Ja oczywiście przeczytam wszystkie, no i postaram się zrealizować jakieś najlepsze. Wracamy do modeli i z numerem dwa na pięć mamy Chevelle S S Wagon z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Z tego, co mi się wydaje, u nas w Europie jest to chyba najmniej pożądany model z tego setu. No wiadomo, jest to Amerykaniec. Z tego, co zauważyłem, to u nas najlepiej sprzedają się auta japońskie i niemieckie. Model oczywiście ma metalowy spód, kółka Real Riders i to takie dosyć nietypowe kółka, no bo zobaczcie, z tyłu to jest chyba normalny rozmiar kółka. W porównaniu do Audicy tak to wygląda, więc z tyłu mamy raczej normalne kółko, ale z przodu jest ono takie naprawdę malutkie, po prostu jak do jakiegoś dragstera. Jest mega wąskie, no i sama średnica tego kółka również jest mniejsza. Ten model można dorwać naprawdę tanio, bo na krajen kropka p l na Black Week mieliśmy go za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także można powiedzieć, że jest to premka tańsza od niektórych silverów, no ale niestety ten model ma również swoje minusy. Wiadomo, wykonany jest naprawdę dobrze, zobaczcie, tutaj na boku mamy fajne nadruki, on sam wygląda naprawdę nieźle. Ja sam nie jestem jakimś fanem zbierania amerykańskich samochodów, dlatego może mi się on trochę mniej podobać. Na pewno jeśli ktoś lubi Ameryczkę, no to zdecydowanie taki model mu siądzie, no ale dla osób takich jak ja, niestety ten model ma największy minus, no bo z niego kółka nawet zbytnio nie nadają się na wheel swapa. Przy tych tańszych modelach premek często jest tak, że po prostu warto kupić sobie jakąś tańszą premkę, wziąć z niej kółka i przełożyć do innego modelu. No tutaj niestety ze względu na to, że model z przodu ma tak małe kółka, no to te przednie kółka nie będą pasować do każdego wheel swapa. Jest to typowe takie kółeczko pod jakieś amerykańskie buildy, pod jakieś hot rody, dragstery. Tylne kółko pewnie znajdzie więcej zastosowań. No i co ciekawe, model też jest złapany tylko i wyłącznie na jeden nit. Mamy tutaj nit z przodu, a z tyłu jest on złapany inaczej niż tutaj większość modeli, bo złapanie tego modelu zamiast nita mamy z tyłu, tak naprawdę pod autem. No i muszę przyznać, że taki sposób mocowania bardzo mi się podoba, bo przez to tył auta wygląda naprawdę clean, nie ma tutaj żadnego tego paska. Co prawda nie zrobili tutaj rejestracji, no ale zdecydowanie taki sposób montażu wygląda lepiej niż taki zwykły, klasyczny, gdzie ten czarny tutaj patyczek złapany jest po prostu za tył auta. Model odkładamy sobie na matę, no i bierzemy auto z kolejnym numerem, będzie to trzy na pięć, czyli Volvo osiemset pięćdziesiąt Estate. No i mamy nasze Volvo, model wykonany moim zdaniem bardzo dobrze, posiada lusterka, no i ten model był również do złapania w serii Mainline, wydaje mi się, że wychodził on około tak dwa trzy lata temu, z tego co pamiętam to był do dorwania w czarnej kolorystyce. No ale ta premka taka niebiesko-biała wygląda naprawdę fajnie, mamy tutaj szare kółka Real Riders, takie wieloramienne. Oczywiście będę to zawsze przypominał, w Real Ridersach możemy zdjąć sobie opony. Spód w tym modelu jest metalowy, ale nie posiada on zbyt wielu detali, jedyne co mamy tutaj trochę zaznaczony z tyłu wydech. Tak to wygląda w porównaniu z Audi, no w Audicy wygląda to o wiele, o wiele lepiej. No i w większości kombiaczy Mattel stosuje właśnie ten patent z łapaniem tylko i wyłącznie na jeden nit, no a z tyłu wszędzie łapią to tym właśnie patyczkiem. To jest zrobione po to, żeby po prostu nie był tutaj przenitowany przez pakę. No zobaczcie, mamy tutaj naprawdę fajny prześwit przez całe auto. No a gdyby z tyłu był nit, to tutaj przez środek przechodziłby taki naprawdę brzydki pałąk. No a przez ten sposób mocowania wygląda to po prostu o wiele lepiej, ale tak naprawdę coś za coś. Albo mamy pałąk w środku, albo jest to tak po prostu brzydko złapane. No chyba że Mattel częściej by łapał tak, jak jest to zrobione w tym właśnie Chevym. Tutaj jest to złapane od spodu, no i moim zdaniem to jest najlepsze rozwiązanie. Wracając do Volvo, no to mamy tutaj naprawdę sporo grafik. Zobaczcie, na boku numerek dwadzieścia pięć, tutaj z przodu jeszcze logo Volvo.
Na masce mamy również dwudziestkę piątkę, tutaj oznaczenie modelu osiemset pięćdziesiąt. Sam front, mamy logo Volvo, mamy światła. Przechodzimy dalej, na dachu, na dachu również mamy logo Volvo i to naprawdę spore, fajnie to wygląda. Z tyłu są wymalowane światła, no i mamy jeszcze tutaj logo po prostu Volvo i po prawej stronie logo osiemset pięćdziesiąt, czyli modelu. No moim zdaniem model wykonany poprawnie, mi się podoba. No i Volvo dołącza tutaj do ekipy na macie, mamy tu już trzy auta, przed nami jeszcze dwa. Oczywiście na koniec mam wam do pokazania jeszcze Chase'a, no ale póki co przejdźmy do numeru cztery na pięć, czyli tego pięknego Mercedesa. Mercedes-Benz E trzydzieści sześć A M G. No ten model widzieliśmy w jednym z poprzednich odcinków, gdzie otwieraliśmy sobie serię Boulevard. Tutaj to jest naprawdę to samo, ale w kolorze czerwonym. No i mam jeszcze dla was małą ciekawostkę odnośnie tych Mercedesów, bo tak, model w lakierze białym i w lakierze czerwonym jest już poprawiony, ale pierwsze wydanie, czyli to w lakierze czarnym, miało błąd produkcyjny. No a w sumie to błąd projektowy. Niestety czarnego Mercedesa nie posiadam w swojej kolekcji, bo jego ceny są po prostu już absurdalnie wysokie. No ale ten błąd produkcyjny pokażę wam właśnie na tym czerwonym. No chodzi tutaj o ten element nad dokładką, tak naprawdę chodzi o dolną połowę drzwi i to przednich i tylnych. W czarnym modelu nie było po prostu tutaj tego rozdzielenia pionowego pomiędzy przednimi a tylnymi drzwiami. Tak jakby projektant w ogóle zapomniał, że te drzwi muszą się otwierać. No i ten tutaj element po prostu był cały jednolity. Wrzucę wam screena, o co mi chodzi. No i wydaje mi się, że też przez tą gafę po prostu cena czarnego będzie zawsze trochę wyższa. No i jest to taki, można powiedzieć, że fabryczny error. No w tym czerwonym i białym już to po prostu poprawili. No ale Mattel często robi jakieś takie błędy. Zresztą błąd również mieli w modelu Alteza, bo pierwsze wydanie nie posiadało klamek i dopiero przy drugiej kolorystyce to poprawili, że te klamki już dodali. No jeśli chodzi o Mercedesy, porównajmy je sobie, to zobaczcie, czerwony jest po prostu cały czerwony, a w białym mamy taki fajnie wyakcentowany czarny dach, dobrze to wygląda. No przody to jest dosłownie to samo, aczkolwiek kierunkowskazy się różnią, czyli ten europejski, chyba europejski można powiedzieć, ma pomarańczowe kierunkowskazy, a to pewnie jakaś wersja U S A z białymi. Na tyle modele praktycznie niczym się nie różnią, ale czerwony z tego co widzę ma trochę większy ten znaczek Mercedesa, w białym ten znaczek jednak jest trochę mniejszy. Jeśli chodzi o kółka, to mamy tutaj dwa różne modele, ale oba na fajnym srebrnym rancie. No oba Merole naprawdę fajne, odkładamy je tutaj na matę, zaparkujemy je sobie obok reszty, no i lecimy po model z numerem pięć na pięć, czyli Subaru Forester S T I. No i ponownie jest to, można powiedzieć, że kombi, więc znowu tutaj jest ten patent Mattela łapania na jeden nic z przodu, no a z tyłu mamy ten taki czarny patyk. No jeśli on nie ma nadrukowanej rejestracji, to moim zdaniem psuje troszeczkę look modelu, jednak jak to pole jest tutaj zwykłe, nawet bez rejki, to wygląda lepiej niż jak jest ten czarny patyk. Spód modelu metalowy, mamy tutaj nawet zaznaczony fajnie wydech, także to jest wykonane naprawdę w porządku. No jeśli chodzi o sam model, mamy tutaj trochę grafik, wykonany jest on po prostu dobrze. Z przodu mamy zrobione światła, mamy logo Subaru, no i z przodu, zobaczcie, zrobili taką rejkę z napisem Subaru, Ale jest ona naprawdę w takim rozmiarze, można powiedzieć, że amerykańskim, jest bardziej kwadratowa niż prostokątna, ale przynajmniej można powiedzieć, że meczuje do tej tylnej, chociaż tutaj nie ma żadnego napisu, a mógłby być. Ale z innych napisów na tyle to oczywiście mamy logo Subaru, logo Forester, logo S T I, zrobione są również światła. No i jeszcze fajny akcent, bo mamy tutaj trzecie światło stopu właśnie na tej górnej lotce. Model posiada lusterka, no jak sami widzicie ostatnio prawie wszystkie nowe wypusty dostają lusterka, także Mattel naprawdę nas słucha. Są również wycieraczki, też lubię, jak to dodają, no i mamy fajny wlot na masce. Forester dołącza tutaj do reszty ekipy, tak to nam się prezentuje, tak wyglądają wszystkie modele z tego setu. No oczywiście biały Merol jest z Boulevarda, no ale nie licząc tego białego Merola, to tak wygląda cały ten set właśnie Fast Wagons, mamy tutaj same kombiacze, moim zdaniem najlepsza jest ta Audica, no i możemy sobie obczaić ją, ale w modelu Chase. No tego modelu nie udało mi się trafić w boksie, musiałem go kupić, ale udało mi się go złapać w naprawdę spoko cenie. Z tego co pamiętam, to dałem za niego około dwieście złotych. Zaraz wyjmiemy go sobie z protektora i zobaczymy, jak wygląda. No i tylko przypomnę, że jeśli chcecie dobrze zabezpieczyć swoje modele premium, no to wpadajcie na krajen kropka p l, tam znajdziecie właśnie takie protektory na modele premium. No i tak się prezentuje Audi, akurat Chase'a nie będę otwierał, zostawię sobie zapakowanego. No moim zdaniem modele Chase o wiele lepiej wyglądają, gdy są zapakowane, niż w luzaku. W luzaku tak naprawdę podoba mi się chyba tylko i wyłącznie Roxy. Wiadomo, że takie czarne Audi w luzaku wygląda fajnie, no ale Hot Wheels robi też inne czarne modele, które nie są Chase'em. No i wtedy takie Audi traci trochę sens, bo chociażby, nie wiem, mam w kolekcji B M W E trzydzieści czarną, ona ma normalne oznaczenie, nie zero na pięć, także łatwo wtedy się pomylić, które modele są Chase'em, które nie są. No moim zdaniem lepiej to wygląda po prostu na kartach. Jeśli chodzi o samą Audicę, no to mamy tutaj również zrobione światła, zrobiony grill, z tyłu również mamy światła, nic tak naprawdę więcej tutaj nie ma. No i co ciekawe, do Chase'a w ogóle dali inne kółka niż są te w zwykłej premce. Z tego co widzę, na karcie tutaj kółka się zgadzają, ale weźmy sobie jeszcze kartę od zwykłej premki. No i na zwykłej premce kółka się zgadzają, są te, które powinny być, także graficy tutaj się postarali. No i tak się prezentuje cały ten set, dajcie znać, co o nim myślicie. No i co, do następnego, cześć!